A co ty tam tak czytasz?
Jest konkurs. Trzeba uzasadnić, dlaczego jedno z miejsc Rzeszowa powinno znaleźć się na planszy Monopolii.
Akurat w Rzeszowie to interesujących miejsc nie brakuje.
Mam trzy do wyboru. Pierwszy jest skatepark.
Skatepark? Nie, to mi nie pasuje.
A Muzeum Dobranocek?
O, to dobre! Jak byłeś mały, to oglądałem z tobą dobranocki. Żałuję, że tak szybko z nich wyrosłeś, wnusiu.
Jest jeszcze jedno miejsce. Wille secesyjne.
Wille powiadasz. Kawał historii. Tak, tak, piękne miejsce. I to tuż obok.
Znajdujemy się w Alei pod Kasztanami, gdzie usytuowane są trzy wille secesyjne. Zbudowane były w niewielkich odstępach czasu, począwszy od końca XIX wieku. Willa numer 8 wybudowana została w 1899 roku na zlecenie radnego miejskiego Włodzimierza Pilińskiego. Autorem projektu był Tadeusz Tekielski. Był to jego pierwszy budynek wzniesiony w Rzeszowie. Górę budowli stanowi drewniano-murowana konstrukcja, tak zwane szachulce, czyli drewniane belki wpuszczone w cegłę. W narożu ściany widnieje ozdobny napis prezentujący rok budowy. W budynku mieści się Urząd Miasta i Rada Miasta Rzeszowa oraz Radio Rzeszów. Willa numer 10 powstała w 1900 roku. Zaprojektował ją również Tadeusz Tekielski, tym razem dla siebie. Jest znacznie wyższa od poprzedniej, miała przypominać mały zameczek. Willa ta nazywana jest też willą pod sową. Zachowała się dekoracja elewacji w postaci rzeźbionej sowy umieszczonej na kartuszu, czyli ozdobnym obramowaniu. W szczytowych partiach budynku umieszczono dekoracyjne elementy drewniane muru szachulcowego. Na fasadzie widnieje zegar słoneczny z tarczą w kształcie promieniejącego słońca, ozdobiony rysunkami i napisem, którego tłumaczenie brzmi: Widzisz godzinę, nie znasz godziny. Dekoracje uzupełniają drobne witrażyki w oknach. Przed willą można podziwiać fontannę, która zdobiona jest postaciami bawiących się dzieci. W całkiem odmiennej stylistyce powstała natomiast wschodnia willa numer 246. Została wybudowana przez inżyniera Kazimierza Hołubowicza w 1903 roku. Architekt, projektując willę, wykorzystał sąsiedztwo barokowego pałacu letniego Lubomirskich. Budynek posiada piętrowy korpus i parterowe skrzydła. Na korpusie obiektu jest ozdobna nisza z rzeźbionym popiersiem Adama Mickiewicza.
Myślisz, dziadku, że te wille to dobry pomysł?
Oczywiście, to kapitalne zabytki. Kapitalne, bo dzięki nim można pomnożyć kapitał. Są zabytkowe, zadbane, położone w doskonałym miejscu. Sam popatrz, blisko centrum, a jak tu spokojnie. To perełki architektury, takie domy z duszą. Gdyby mogły, opowiedziałyby sporo faktów z historii Rzeszowa.
Wysłałem zgłoszenie na konkurs. Wille secesyjne idealnie nadają się do Monopolii, bo to dochodowe nieruchomości.
Wracajmy do domu. Mam ochotę zagrać w ten monopol.
Monopolii, dziadku.